Ona uwielbia jeść mnie. W ogóle po prostu uwielbia jeść. No jak ja jej się trafiam na drodze, to uwielbia jeść mnie. Tak? Tak, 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 tak. Ach, tyż gryzucha. Gryzunio, gryzunio, sunio. Tak, tak. Witam wszystkich serdecznie. Nazywam się Mariana i jak już większość z Was mnie zna przez Instagrama lub przez YouTube, jestem artystą i dziś chcę Wam nagrać jeden dzień swojego artystycznego życia. Dziś mamy niedzielę, dwudziestego ósmego czerwca. Niedziela to jest też taki bardzo nasycony pracą dla mnie dzień, zwłaszcza jeżeli tak można sobie troszeczkę wypocząć i skupić się właśnie na artystycznej pracy. A dziś postaram się nagrać Wam maksymalnie ze swojego artystycznego życia. Troszeczkę dziś mamy do załatwienia. Nie zapomnijcie zostawić paluszka w górę, podpisać się na mój kanał, jeżeli chcecie być ze mną na bieżąco. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zaczynajmy. Suzy, która jest po prostu nieoddzielimą częścią mojej twórczości, ponieważ jest taką moją e, wielką, białą inspiracją, która wszystko gryzie. Ostatnio mi pogryzła farbę. E, szczerze mówiąc, Suzy się o tym nie przejmuje. Ja tak naprawdę też nie za bardzo, ponieważ wiecie chyba, że te farby można spokojnie kupić w Biedronce po nawet normalnej cenie. Są te farby bardzo, bardzo nieźle, tylko że tak naprawdę bardzo mało kosztują, więc jak pogryzła mi jedną zieloną farbę, to nie było mi tak szkoda. Jak się czujesz? Przekaż życzenia moim widzom, Suzy. Bądź uprzejma, proszę cię. Ma tutaj swoje takie korytko, które też chyba uwielbia, chociaż często gryzie. Zacznijmy od tego, że swoje rysunki, które narysowałam za te dwa lata czasu, robię w bardzo taki interesujący sposób, możecie zobaczyć. My mamy tutaj taką nitkę, którą kiedyś robiłam kokardki na zamówione portrety. No i tak naprawdę wszystkie te rysunki tak wiszą z pomocą jeszcze klamerek obok siebie.
No bo tak naprawdę
Naprawdę powiem Wam szczerze, nie przepadam za ramkami. Podoba mi się bardziej, kiedy te rysunki tak się znajdują w takim stanie. No, czyli mamy taką atmosferę artystyczną. No i wchodząc tutaj w mój pokój, można po prostu zobaczyć, jak to wszystko u mnie wygląda i w ogóle można się trochę zainspirować. Ten rysunek tak naprawdę to nie jest taki dobry rysunek, bo to jest Angelina Jolie dwa lata temu, to jest mój rysunek sprzed dwóch lat. No i wiem, że nie wygląda tak za bardzo, powiem tak szczerze. Natomiast po tym rysunku narysowałam ten rysunek i tak naprawdę wygląda to już o wiele lepiej.
Barbara
Palvin, więc myślę, że no nie wiem czemu, ale mi się wydaje, że tutaj się nie postarałam, dlatego mi ten rysunek się nie podoba. Natomiast ten rysunek zrobiłam rok czasu temu i tutaj już widzę, że naprawdę u mnie się udała. Jest udany ten rysunek, ponieważ można tutaj śmiało poznać Angelinę.
Pytaliście się.
U mnie o moje miejsce pracy, tak to wygląda, <laughs> nie przeraźcie się, ponieważ ja mam tutaj bałagan, ponieważ rysuję tego pięknego tygrysa, który jeszcze nie jest skończony, ale tak naprawdę jest w trakcie, jest w trakcie i dlatego, jak powiem wam szczerze, mam niedzielę, w niedzielę zazwyczaj dokończam wszystkie swoje rysunki, no i robię takie porządki. E, rysowałam tego tygrysa z pomocą e, Winston Nefton, kiedyś wam już story pokazywałam. Jest to bardzo świetna paletka e, o dwunastu kolorach. Dokupiłam sobie resztę kolorów. Mam na razie w tym pojemniczku, ale tak naprawdę będę kupowała po prostu sobie dodatkową palitrę. No i dokupiłam sobie tutaj, dokupiłam dodatkowe kolorki, bo tak naprawdę tych dwunastu bardzo nam będzie brakowało.
No i żebyście
Żebyście po prostu wiedzieli, że takie klimaty mam prawie codziennie, kiedy rysuję. No, Suzy walczy ze swoją poduszką, no, a ja sobie po prostu rysuję. Powiedz mi, czym ta poduszka tobie się nie, nie spodobała? Przecież masz nową. I tutaj my widzimy, że już mamy godzinę koło dziesiątej i już mamy bardzo słonecznie. Nie powiem, że ja mam tak mega, mega słonecznie w tym pokoju, dlatego zdecydowałam sobie kiedyś na zakup, taki bardzo potrzebny zakup takiego światła, ponieważ przy tym świetle można świetnie rysować swoje rysunki, nagrywać rysunki, pstrykać zdjęcia, bo tak naprawdę czasem mi tego światła dziennego brakuje. Tutaj ogólnie e, przy tym rysunku chcę jeszcze parę słów powiedzieć, że nie tylko stosuję akwarelę, stosowałam także tutaj, gdzie mamy takie czarne miejsca, to e, ołówek, czyli, czyli, czyli już, już, już pokazuję, to będzie Faber-Castell e, Grafit Aquarel sześć B i tutaj na miejscu takich ciemnych, na takich ciemnych miejscach stosowałam ten ołówek. Przypominam, że portret tego pięknego zwierzę jeszcze jeszcze nieskończony.
No i
I ta praca nie tylko będzie zrobiona akwarelką, ale także stosuję do tego białą gouache, no żeby tak po prostu zrobić na przykład takie lekkie białe plamki lub zrobić takiego efektu, jak możecie tutaj zobaczyć, takiego jakby śniegu czy coś takiego, ale tak w końcu, na końcu będzie to pięknie wyglądało, tylko zaczynam to robić. E, bardzo polecam osobom, które chcą zacząć swoją przygodę z akwarelą, kupić sobie taką gouache. Tutaj mam także swoje pomocnicze ołówki, którymi dopełniałem ten rysunek. Faber-Castell Gold Faber, który ja po prostu ostatnio lubię tak, że ja po prostu jestem w szoku.
No i moją paletę mm, Polychromos. Tutaj, jak widzicie, przy rysowaniu akwarelą posiadam także mm, taki bardzo pomocniczy, no naprawdę mega pędzelek wodny. Jest po prostu super przy rysowaniu akwareli. Bardzo lekko się myje i w ogóle ostatnio korzystałam z niego, rysując takie żółte, jak widać po pędzelku, e, miejsca na rysunku. No są, jest po prostu mega, po prostu naciskacie. Widzimy, że po prostu już kapie nam woda i po prostu super można kontrolować właśnie akwarel. Takim bardzo ciekawym faktem jest to, że przy rysowaniu akwareli stosuję dwie wody, jakby wykorzystuję. Jedna to jest taka pierwsze moje takie czyszczenie pędzelka, a drugie, żeby ten pędzelek na pewno był czysty, wykorzystuję także inny dzbanek z czy, czystą wodą i wtedy otrzymuję ten pędzelek w końcu bardzo, bardzo czysty i nie brudni się mi ani paleta i nie mieszają się mi kolory. W parapecie też posiadam mnóstwo ciekawych przedmiotów, jak już wiecie z moich story lub poprzednich filmików. Solwent, czyli rozpuszczalnik, terpentyna balsamiczna jest bardzo pożyteczna przy rysowaniu kredkami lub ołówkami. Następnie pałeczki do uszu też są bardzo dobre blendery do kredek i ołówków. Tutaj także posiadam taki dzbaneczek, mam tutaj gumeczki, żeby się nie zgubiły. Później mam różne, różne ołówki, mam tutaj Derwenta osiem B, mam tutaj i Winston Newton marker o kolorze szarym. Mam tutaj um, Koh-i-Noor Polycolor blender do prizmy i po prostu korzystam z niej, jak na przykład brakuje mi kolorków w, w ogólnej palecie. Tutaj też mam różne, różne ołówki. E, mam złote ołówki, mam srebrne ołówki, też różne firmy i tak dalej, markery i tak dalej. E, mam zapasowe wkłady do mm, Monozero, później także mam taki blender od, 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 od Faber-Castell razem z, taką, z takim pędzelkiem. Jak Wam już kiedyś mówiłam na początku, nie korzystałam typowo z swojego rozpuszczalnika, z tego zmywacza od Isana, jest bardzo, bardzo tani. No i praktycznie wykonuje tą samą funkcję co rozpuszczalnik. Tutaj już w tym kącie mam suche pastele, są bardzo, bardzo dobre, od firmy Creadum. Także tutaj te ołóweczki, które są nieźle przy rysowaniu twarzy. A w tej skrzynce powiem otwarcie, że mam trochę bałagan, bo tak naprawdę jest tu wszystko. Nie ukrywam, mam tutaj takie różne taśmy, taśmy, taśmy do papieru i w ogóle. Później mam takie, taką dobrą rzecz przy, na przykład jeżeli nie chcecie temperować swojego ołówka, to możecie śmiało tutaj zatemperować końcóweczkę. Jest bardzo dobra, pożyteczna rzecz, kiedyś Wam to pokazywałam. Mam wkłady do automatycznej gumeczki Derwent. Później mam nawet zapalniczkę, bo tak naprawdę uwielbiam, jak kiedy rysuję, w, zapalić sobie jakąś świeczkę, ponieważ uwielbiam te zapachy, uwielbiam te takie klimaty.
A później tutaj w ogóle mam bardzo dużo różnych przedmiotów. <laughs> Mam taki mini bałagan, ale ja wiem, gdzie to co się znajduje. Mam różne, różne, różne dekoracje, na przykład do zamówionych portretów. Także tutaj mam taki, taką tapetę na swój stół, ponieważ pytaliście się u mnie, jak wydostałam taką marmurową, marmurkową teksturę, strukturę w ogóle. A jak mi się to udało, to powiem Wam, że taka tapeta, nie pamiętam jaka, jaka tam jest długość, szczerze mówiąc, nie będę kłamać, ale tak naprawdę jednej takiej wystarcza, żeby po prostu e, udekorować cały mój ten stół. Więc myślę, że się bardzo opłaca, ponieważ koszt tej tapety był dwa pięćdziesiąt, jest po prostu, no, <laughs> no bardzo tani moim zdaniem. Otóż tutaj, tutaj, tutaj posiadam blok papieru Canson Bristol, bardzo często używany przeze mnie, format A trzy, dwieście pięćdziesiąt gram gramatury, jest po prostu super. Później mam takie płótno nawet, mam zamiar na nim coś narysować, zobaczymy. E, później mam papier do akwareli, o który żeście się u mnie pytali. Powiem Wam, że mogę Wam już tutaj pokazać, że um, no nie za bardzo mi się podoba ten papier, ponieważ robi takie falowe, robi się taki falowy, jeżeli nakładasz, tutaj mamy dwie warstwy akwareli. No i mi się naprawdę osobiście nie podoba, że on się tak faluje. Tutaj także można znaleźć mój taki pierwszy szkicownik. Nie pamiętam ile w ogóle czasu ma, ale tutaj takie moje pierwsze, pierwsze szkice z, z pięciu chyba lat. W ogóle nie jest nieskończony i miał to być za weekend, ale to takie. To jest moje pierwsze oko, ale Boże, ja szczerze wam powiem, nie pamiętam ile lat temu to rysowałam. A później to jest jakieś dziecko, które też rysowałam. Powiem, że nawet nieźle mi to dziecko wyszło moim zdaniem, jak na około pięć lat po, ponad. Jest sketchbook, sto trzydzieści pięć gramatury. Używałam go około dwóch lat temu. No tak naprawdę dla moje takie pierwsze, początkowe, poważne prace mi tego wystarczało, ale tak naprawdę mm, mówiłam Wam, że zachęcam, żeby ta gramatura była jednak powyżej dwustu. Tutaj w takich bardzo ciekawych pojemniczkach mam różne farby do ścian. Kiedyś tak samo rysowałam ścianę, mam tu różową, czerwoną, białą, zieloną, różne farby. Tutaj możemy zobaczyć moje arcydzieła zrobione przez farby, takie do ścian. Tutaj mamy też taki kwiatuszek piękny. No i na tej ścianie też mamy taką górkę. Kiedyś mi się to podobało, teraz tą część sobie przykryłam rysuneczkami.
Takie rzeczy, które przyniosłam sobie z innego pokoju, żeby tutaj uporządnić. Można złożyć różne słowa, literki, w ogóle hasła i tak dalej. No, bardzo takie rzeczy uwielbiam. Mam takie etui do mojego postcrossing. Yy, napiszcie mi w komentarzach, czy w ogóle bierzecie udział w, w postcrossing i odsyłacie swoje widykówki do kogoś, czy w ogóle lubicie widykówki i tak dalej. Bardzo ciekawe.
Tu mam jeszcze jedną skrzynkę taką, czyli taką szufladkę swoją. No i tutaj mam taki pędzelek też, z pomocą którego zabieram śmieci z mojego rysunku. Później mam tutaj także dużo różnych ołówków, na przykład od Prismy i takich, znaczy się kredek od Prismy, a także ołówków od Koh-i-Noor. Też wiem, gdzie co mniej więcej się znajduje. E, także mam tutaj swoją automatyczną gumeczkę od Derwenta. I posiadam tutaj te swoje akwarele, czyli te ołówki akwarelowe od Faber-Castell. Są bardzo, bardzo napigmentowane. Mam tutaj set z pięciu kolorków, których, które w ogóle są zupełnie wystarczające. Mam sztalugę, która mi długo służyła, dopóki nie miałam już te, ten stół, ale tak naprawdę jest bardzo dobra, drewniana sztaluga, którą bardzo lubię. Tutaj mamy taki uchwyt, z pomocą którego nagrywam Wam filmiki.
Powiem Wam, że mam niezły bałagan. Mam tutaj takie bardzo dobre pędzelki. W sumie nie są złe, po prostu takie duże, bo przeznaczone prędzej do olej, olejowego malowania lub coś w tym stylu, ale to korzystam ogólnie przy rysowaniu akwarelą lub guaszą. Mam tutaj set, Wam już o tym odpowiadałam. Posiadam także Prismacolor o trzydziestu sześciu kolorach, jak pamiętacie.
Praktycznie wszystkie te przedmioty były mi potrzebne przy rysowaniu tego mojego malutkiego tygryska. Jak u Was, kochani, ale u nas już jest tak gorąco, że po prostu masakra. I dlatego muszę spuścić tę żaluzę, żeby po prostu moje artystyczne narzędzia nie wypaliły się po tym słońcu, bo naprawdę jest mega gorąco, nie po prostu świeci to słoneczko, jest po prostu taka bardzo piękna pogoda. Jeszcze chciałabym podkreślić, podkreślić ten mega, mega, mega piękny ołówek dla do robienia szkiców. Ma chyba, jest chyba dwa B, o ile, o ile kojarzę, i jest taki, no do sudoku jest napisane, ale ja nie myślę, że to jest typowo do sudoku, ale jest po prostu świetny. A propos kredek dla początkujących, Faber-Castell czy Prismacolor, zdecydowanie Faber-Castell. Po prostu uwielbiam tą palitrę, jest odnośnie do Prismy tania, jest po prostu super, więc gorąco polecam kupować na pierwszy czas, na swoje pierwsze prace poważne Faber-Castell Gold Faber. Nie pożałujecie.
Także na pewno.
Kupować zestaw właśnie taki o czterdziestu ośmiu kolorach, ponieważ nie widzę w ogóle sensu kupować mniejszego zestawu, ponieważ ten zestaw sprawdza się mi na początku po prostu sto na sto. Jest bardzo dobry. Wszystkie te kolorki Wam na pewno się przydadzą.
Już mówiłam, muszę już zamknąć
Opuścić znaczy się swoje żaluzje, bo tak naprawdę jest piękna pogoda, prawda? Co prawda jest bardzo gorąco, więc kochani, zamykam te żaluzje, żeby nie zrobić szkody swoim artystycznym narzędziom. No i jedziemy z wami w jedno piękne miejsce. No i tutaj to już po prostu raj dla każdego artysty, ponieważ mamy tutaj dużo sketchbooków, mamy tutaj fajnych kolorowanek, po prostu różnych ołówków, różnych pasteli, różnych farb. Widzicie tutaj takie fajne kolorowanki, w ogóle fajne takie antystresujące, super rzeczy, w ogóle różne pędzelki, później takie w ogóle różne rodzaje markerów, różnych takich ciekawych kartek. Także mamy taki um, pisak wodny Polaroid, bardzo ciekawy. Jak widzicie, mnóstwo markerów, ołówków, takich rzeczy. Takich bardzo ciekawych brokatowych markerów, bardzo mnie zaciekawili, ale kupię jakimś innym razem. Także takie pędzelki wodne jako akwarele, tylko w wybranych kolorach. Także takie w ogóle po prostu to jest sklep tak bogaty na tą kancelarię, że jestem po prostu mega zaskoczona. Różne naklejki, różne rzeczy, różne kartoniki, papier, po prostu no i najgłówniejsze jest to, że wszystko jest, o, nawet naklejki, po prostu no mnóstwo różnych pięknych rzeczy. Najgłówniejsza jest ta cena, która zawsze, zawsze jest przyjemna dla e, twojego portfela. Napiszcie mi w komentarzach, czy posiadacie w ogóle taki sklep u siebie. Bardzo jest taki bu- bardzo piękny bullet journal, e, naprawdę w różnych kolorkach i tak dalej. Bardzo mnie chciał skusić, ale prawie mu się udało. Różne takie papierki, naklejki, kartoniki, no po prostu mnóstwo i bogactwo tego. Uwielbiam także te notesy, które są po prostu przebogate, prześliczne, przeróżne, można tu się zgubić czasem. Także różne takie, wiecie, naklejki, różne segregatory.
Co myślicie? Dziś jest strasznie gorący dzień, w ogóle nie da rady wyjść z domu, ale ciągnę sobie to i niektóre rzeczy, które wam później pokażę. No to cóż, już przyszłam do domu, jest strasznie po prostu gorąco, już po prostu nie ma nawet czym oddychać, ale robimy unpacking tych artykułów, które kupiłam. Myślę, że wam się spodoba.
I pierwszą rzeczą to kupiłam sobie taką statywę. Bardzo piękna, mi się podoba, taka różowa, ala statywa, trzymacz do mojego telefonika. Bardzo tanio mi wyszło, około piętnaście złotych, jest na U S B. Bardzo chciałam taką listę. Zobaczymy, jak wygląda w środku.
I don't forget, super rzecz. Myślałam tak naprawdę na początku, że ten kwiatek jest tak w środku i myślałam, czy nie będzie mi przeszkadzał w pisaniu. I nie założyłam, że tutaj mamy podzielone na listę, co zrobić i, co nie, i o co nie zapomnieć.
E, więc nie wiem, ile tu jest tych kartek, bo tak z tyłu powiem, że jest bardzo drobnie napisane i nie mogę się doczytać, ale tak naprawdę jest dużo, więc jest super rzecz. Cena takiego dwa złote, więc myślę, że no naprawdę się bardzo, bardzo opłaca. Dokładnie dwa pięćdziesiąt, jeżeli się nie mylę. No i kupiłam sobie także takie naklejki, bardzo ciekawe, też podobne do tego, tylko że kleimy, co my mamy zrobić dla siebie i dziś ja to osiągnę i tak dalej. Mam takie trzy naklejki, w sumie poeksperymentuję. Także tutaj jest naklejki po prostu z pustymi, z pustym polem, można sobie coś tutaj napisać i tak dalej. No w sumie bardzo mi się takie coś podoba. I główny król moich zakupów to jest taki segregator. Możecie po prostu zobaczyć według mojej, powiedzmy, ręki, jaki on jest duży. No on jest naprawdę duży. Na artystyczne wasze rzeczy po prostu jest super, super segregator. Wiedzieliście na filmiku, jakie mieliśmy tam wzorki, wybrałam sobie taki, bo tak naprawdę bardzo mi się spodobał. No i odpieczętujemy.
No i tak to wygląda. Mamy takie trzy szufladki, cztery, przepraszam. Ehm, takie dość, powiem Wam, głębokie i duże. Tak naprawdę weźmiemy na przykład ołówki Faber-Castell Gold Faber. No i pięknie się tutaj zmieszczają. Naprawdę wszystko jest ok. Trzymają się, jest sztywne. Oczywiście teraz trzymam to na, na krześle, więc nie mamy takiej dobrej równowagi, ale no powiem Wam, że jest po prostu super rzecz. O ile ja bym nie za bardzo chciała trzymać swoje ołówki w takich kasetach, no, czyli w takim aluminiowym etui, bym chciała bardziej trzymać w takich kasetach, w których te ołówki są tak naprawdę takich bardziej plastikowych, bo ta kaseta jest tak bardziej do podróży. No i jestem po prostu mega, mega zadowolona i za taką cenę jest po prostu bardzo piękny i yy, taki potrzebny.
Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, to zostawcie mi paluszka w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli Wam się spodobało. Um, nie, nie chciałam pokazywać Wam po prostu idealnego życia, pokazałam Wam tak, jak jest. Mam często bałagan w swoim biurku, ale tak naprawdę kocham wszystko, co tu posiadam, kocham tą atmosferę, więc jakie Wy w ogóle macie biurko? Czy Wy w ogóle macie jako, jakiś osobny pokój? Czy macie to w jakimś swoim pokoju do nauki i tak dalej? Napiszcie mi to wszystko w komentarzach, bardzo mi będzie ciekawie. Z Wami się spotykamy przy następnym vlogu, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!